W Polsce to ma olbrzymie znaczenie, dlatego że jak popatrzymy na rozwój Polski po 1989 roku, to możemy zauważyć dwa takie najważniejsze czynniki. Pierwszy to była w pierwszych latach, to były inwestycje zagraniczne, natomiast to, co później napędzało polską gospodarkę, to przede wszystkim rynek wewnętrzny i to dlatego, że jesteśmy bardzo dużym krajem, 38 milionów populacji, to jest ten potencjał, który może cały rynek stymulować. A w ostatnich latach mieliśmy do czynienia z dużymi transferami środków takich społecznych typu 500+, których celem było między innymi właśnie napędzanie tej konsumpcji rynku wewnętrznego. Dzięki temu Polska rozwijała się w bardzo dobrym tempie. Zresztą ten rynek wewnętrzny właśnie nas uratował między innymi w 2008 roku, kiedy mieliśmy do czynienia z kryzysem, czy później w 2011, to Polska cały czas w historii od 1989 roku, rok do roku notuje dodatni przyrost gospodarczy, właśnie między innymi ze względu na ten rynek wewnętrzny. No i my mamy w związku z epidemią, mieliśmy w związku z decyzjami rządu, nie tylko w Polsce, ale w zasadzie na całym świecie, taki prawdziwy lockdown, kiedy zamknięto gospodarkę i te dane dotyczące konsumpcji, na przykład z lutego do marca, to mamy spadek konsumpcji o około 70%, co w sposób bardzo bezpośredni przełoży się na wyniki gospodarcze w tym roku. Jak popatrzymy na takie najnowsze wskaźniki Głównego Urzędu Statystycznego, no to widzimy, że mamy też historyczne największe spadki, jeżeli chodzi o liczbę osób zatrudnionych. Spada również w ostatnim czasie średnia, jeżeli chodzi o wynagrodzenia. A to oznacza, że Polacy będą mieli mniej pieniędzy, będą mieli mniejszą siłę nabywczą do tego, żeby po prostu konsumować, wydawać posiadane pieniądze. No i to wszystko będzie się przekładało na ostateczny wynik, jeżeli chodzi o PKB Polski w 2020 roku. Dzisiaj jeszcze trudno jest prognozować tak naprawdę, jak duży to będzie spadek. No widzimy też, mamy takie po tych pierwszych danych, że ten spadek nie jest tak drastyczny, jak prognozowano. No niemniej jednak efekty negatywne pandemii oczywiście będą i prawdopodobnie one będą dosyć, dosyć dotkliwe. Wszystko zależy od tego, jak się zachowuje rynek pracy, no bo tutaj mamy trochę sprzeczne informacje, które docierają. Z jednej strony docierają informacje o zwolnieniach i to często też grupowych, o upadłościach nowych firm, ale mamy też sygnały dotyczące tego, że te pieniądze, programy rządowe dotyczące tarczy antykryzysowej w jakimś stopniu spełniają swoje zadania i jest całkiem spora grupa firm, która dzięki temu nadal może funkcjonować, więc to jak mocno my przeżyjemy ten kryzys gospodarczy związany z epidemią, pewnie będziemy mogli mówić gdzieś za miesiąc, dwa, kiedy poznamy dane jeszcze z kwietnia i z maja, jak bardzo wpłynęło to i na konsumpcję, i na rynek pracy w Polsce.